Oto wiadomości z frontu. Hydra i jej działania wojenne rosną w siłę. Narody Europy jeden po drugim znikają w jej cieniu. Niedługo nie wytrzymają szturmu. Żołnierze z całego świata stanęli do walki ze wspólnym wrogiem. Podczas trwania tej okrutnej wojny rodzi się legenda Steve'a Rogersa, człowieka, który stał się kapitanem Ameryką. Z początku młody Rogers nie nadawał się do walki, ale nie zamierzał się poddawać. Zgłosił się jako ochotnik do sekretnego wojskowego eksperymentu i dzięki pracy naszych najlepszych naukowców został przeistoczony we wszechmocnego superżołnierza. Od tego czasu niczym alianci walczy o wolność i pokój na całym świecie. Nawet teraz kapitan stawia czoło czerwonej czaszce i siłom Hydry. Powodzenia, kapitanie Ameryko, gdziekolwiek jesteś.
Kryć się, żołnierze! Szybko! Wystrzelają nas jak kaczki! Owlet, znajdź kryjówkę! Pracuję nad tym, szefie.
Na tym wasza misja się kończy. Naszym zadaniem jest zniszczyć bazę naukową Hydry. Mamy już człowieka, który się tym zajmie. A teraz pokażmy czerwonej czaszce, że jego czas się skończył!